Witajcie moi kochani, dzisiaj mam na warsztacie taką szybką akcję Renault Scenic. Będziemy wymieniać progi, oczywiście ekonomicznie, czyli postaram się wyciąć tak wiecie pod linią drzwi centymetr, żeby nie musieć ściągać tych drzwi i się z tym pałować. Ale zanim to zrobimy, zanim wymienimy progi, trzeba tutaj przygotować sobie teraz takie mądre stwierdzenie, głębię strategiczną. A głębia strategiczna polega na tym, że patrzcie, jak tu wygląda mocowanie belki. Tutaj przychodziła oryginalnie belka. Taka belka z tym wszystkim. Tutaj był bak. No i druga strona też o, tak wygląda. Tu są takie śruby, które trzymają belkę. Widzicie, cała ta dolna blacha zgniła. Wszystko tu jest pognite. Trzeba będzie tutaj jakoś, wiecie, powzmacniać, żeby to miało ręce i nogi. Nie chciałem robić tego samochodu, ale właściciel tego pojazdu jest strażakiem. No i parę lat temu, <laughs> jak jeszcze nie miałem dachu zmienionego, miałem stary dach, to przy wichurze tam parę dachówek mi zmiotło i po prostu, wiecie, no przyjechali ochotniki i mi to ładnie tam zabezpieczyli, także w dobrym tonie byłoby teraz pomóc strażakowi, a tym bardziej, że wydał na ten samochód parę złotych, w sensie, że silnik tutaj robił, wydał 4000, jakieś tam remonty porobił i chciał sobie właśnie wyremontować tą belkę, ale mechanik jak zobaczył to bał się po prostu tego odkręcać, no i po prostu taka sytuacja i wylądował samochód u mnie. Także co, pierwsze co zrobimy, już sobie to zmłotkowałem, tak młotkiem igłowym, wysypało się stąd masa zgnilizny, tu gdzie jest zgnite to widzimy, o, tu trzeba będzie dotąd co najmniej coś wyciąć, to trzeba będzie powycinać. Tam widzicie, mamy warstwy blach, jedna, druga, prog trzecia. I tu trzeba będzie jakoś, wiecie, o, dotąd tu coś wyciąć, powzmacniać, bo tu te tulejki to są, widzę, tu eleganckie. Tu są te śruby, one też sobie, widzicie, fajnie się odkręciły. O, tą blachę trzeba będzie podorabiać, tu zrobić wzmocnienie, żeby lewarkiem można było podnosić samochód, także majster się bierze do roboty. Boż w dłoń. No i co, i wytnę to najpierw wszystko tutaj, tak ile mogę. No i tak, moi kochani. No i tak, moi kochani, majster robi, tutaj widzicie, o, dospawałem takie, powiedzmy, poziome wzmocnienia tej pionowej ścianki, bo właściciel chce, żeby tutaj mu się otwierało, znaczy mógł lewarek podłożyć, także tu trzeba było z grubszej blachy pospawać. No wiecie, o co chodzi. Tu pospawałem, tu pospawane. Tutaj w tych scenikach są takie, powiedzmy, idzie, no, belka jest przykręcona taką łapą i tutaj są takie tulejki i od góry się takie długie śruby wpuszcza. Ja tutaj wstawiłem taką blachę pomiędzy te tulejki, żeby to nie latało. Nie wiem, jak było tu w oryginale, bo jest wyżarte, także nie pamiętam, jak to jest zrobione, ale teraz o, przyspawamy do tego jeszcze tu taką blachę. Tutaj tylko jest taki myk Bo ta belka ma około 5 cm szerokości, także powiedzmy od środka musi być z 2,5 cm no luzu, żeby ta belka fajnie mi tutaj wlazła, wiecie, o co chodzi. Luz powiem, <laughs> mniej więcej jest, także powinno być dobrze. Że będę musiał chyba przyszlifować trochę te spawy, żeby to ładniej przylegało. O. Także tak to będzie, o, widzicie, zrobione tu. Potem jeszcze będę musiał coś na szybciora. Tu trzeba będzie wyciąć. I tu też zrobić jakąś łatkę. Tu właściciel jest, mi pomaga. Przy tym, żeby to szybciej poszło, już demontowaliśmy te wszystkie akselbanty, belki. Pojechał kupić farbę, bo to jest szybka akcja. Także widzicie, o tam stworzenie leży. Czekajcie. Miki! Miki! No i dobra, majstry. Mamy porobione wszystko. Tak to wygląda. To już no nic nie zobaczycie, bo nawet nie miałem czasu nagrywać. Ale wszystko jest poprzykręcane. O, widzicie, nowe, znaczy nowe, no nowe to było, trzeba powymieniać wszystko. Tak analogicznie jak tutaj. O, tu będzie lepiej widać. O, widzicie, tu pospawane wszystko. Śruby poprzykręcane. Tu było świeże, to majster odcisków narobił, ale porobione. Właściciel zadowolony?
Jak najbardziej.
No, właściciel zadowolony. Także będzie żyła renóweczka. A nam jeszcze zostało tutaj malowanie, bo to jeszcze nie koniec. Jest sobota, prawie 19. A my tutaj jeszcze walczymy, bo trzeba będzie chociaż, wiecie, o szpachla wyschnie i trzeba będzie pomalować te progi. Jeszcze jest trochę tu zabawy, myślę, że ze 2 godziny. No, zaraz trzeba to wrzucić w jakiś, wiecie, epoksyd, damy baranka i akryl czy tam poliuretan doły pomalujemy i będzie git. Także maszyna będzie zrobiona, a wy się trzymajcie. No i dobra, kochani, jest 22:30. Progi pomalowane. Nawet ładnie to wygląda. Malowałem tak od tu od tego, widzicie, przetłoczenia. Skupże się. No to jest jaśniejsza farba, bo to jest świeża, nie tamta już się wyblakła. No ale to nic. Pomalowany ładnie, o, słyszycie? Sąsiedzi się bawią, a my tutaj pracujemy ciężko. No, właściciel mi tu pomógł troszeczkę z tym, to szybciej to poszło i niech jeszcze przeschnie sobie z 20 minut. Bo to już, no już w dotyku jest elegancka. Jeszcze z 20 minut i może wyruszać <laughs> w drogę. Także odratowana Renault Scenic Megane, czy jak to się tam nazywa. No, to wy się trzymajcie. Dobra, witajcie moi kochani. Jesteśmy teraz pod takim króciutkim zielonym sprinterem. Robimy standardowy pakiet, czyli rama pod bałwankami, I tutaj mocowania tylnych resorów. Widzicie, tu było zeżarte wszystko. Majster tutaj wymienił, zrobił nową, powiedzmy nowe takie ucho. Daliśmy nowe śruby, bo stare były przeżarte. Już majster wam pokazuje, jakie były gwinty. Czekajcie, gdzieś tu musi znaleźć. O, takie były gwinty. Wydaje mi się, że to jest raczej już nie do odkręcenia. Skupże się. No. No widzicie zresztą, nawet jak się... Skupże się. O! Skupił się, proszę. Ale z tej strony patrzcie, piękny, jak nówka. No ale to niestety tak zażarte wszystko, że już tego nic nie odkręci. Także to idzie na złom. Tutaj wam majster pokaże, co robił, bo zrobił dwie strony. Robi to wszystko w ekspresowym tempie. 2 dni mu to zajęło. O, wymieniliśmy całe te tutaj pierdołki. Widzicie? Spawaliśmy całe nowe te wzmocnienia, bo tu było o, zażarte. Jedna strona, druga. A to są, moi kochani, o, tak wyglądały te tylne mocowania. O, tak widzicie, o, tak wyglądały. Czyli patrzcie, tutaj przechodziła ta śruba, która trzyma resor, czyli w razie jakiegoś silniejszego tąpnięcia cały resor tutaj, wiecie, bo tu już nic nie było, wpada nam tu w podłogę. Ale majster zrobił, to musi być taka dziurka, żeby tutaj, wiecie, dostać się do środka. Nie patrzcie na to, to może będzie kiedyś robione. Najpierw mam się skupić na rzeczach strategicznych, czyli to. No i z drugiej strony też wyglądało to tak pięknie. Musiałem się poszarpać, poodkręcać ten stary resor, który pewnie nigdy nie był odkręcany. A teraz montuję następny. O, widzicie, majster to robi tak. Najpierw sobie założył to. Przełożył śrubę. Śruba musi być, jak ktoś będzie sobie robił, czekajcie, gdzie tu majster to ma? Majster dzisiaj taki, o. Taka długa śruba, dwunastka, 10-9, najlepiej twarda, bo to wiecie, to musi trzymać. No i tak, o. Ściskiem sobie delikatnie ścisnę, bo najpierw tamtą stronę warto sobie zrobić, bo tam nie ma miejsca za bardzo, żeby manipulować jakimiś ściskami, łomami. A tutaj mamy, wiecie, dość dużo miejsca i można sobie, o, naśrodkować, wycentrować otwór. Teraz to powinno ładnie wszystko delikatnie.
Elegancko udało się. Teraz to zakręcimy i mamy temat ogarnięty. Tu jeszcze zakonserwujemy czarnidłem ładnie i będzie już finito. Następny pojazd zrobiony. Tutaj majster miał małą ałę. Pękła stary przewód hamulcowy. Znaczy przewód będzie wymieniany, bo to już widzicie, ktoś sobie wymienił wcześniej. To do mnie ktoś trąbi? DHL do mnie trąbi. Dobra, majster idzie, odbierze jakąś przesyłkę. No tak, moi kochani, zielony sprinter zrobiony. Tutaj o, widzicie na czarno, żebym pokonserwował te wszystkie spawania. Ledwo wyjechał zielony. Już mamy następnego sprintera. Także trochę nieudolnie zasłonił tablicę, bo może właściciel nie chce, wiecie o co chodzi. No i robimy następnego sprinterka. Podobna akcja. Podobna akcja. Też robimy to. Widzicie? Zeżarte mocowanie resora. Patrzcie, tutaj już wszystko wyleciało. Trzyma się na górnej ściance ta cała tutaj górna część tego, nie? Także tak to wygląda. To już jest całkowicie urwane. O, widzicie? Śruba wyszła tam do góry. Tutaj, no tu się jeszcze trzyma. Tu się jeszcze trzyma, ale też to trzeba wymienić. Ta wersja jest, widzicie, ciutkę dłuższa. Także mam tutaj pole manewru z tej strony, bo w tamtej wersji się kończyła tu zaraz za tym. Tył się kończył tu i nie było możliwości tutaj za bardzo, no, podejścia. Ale temat ogarnięty. A tu będzie może ciutkę, wiecie, lepsze dojście. No, także to zrobimy. Tutaj widzicie standardowo pod bałwankiem. Tu już nie ma, widzicie, tutaj nie ma ramy już. O, to trzeba będzie wymienić takie całe nowe to, bo jest zgnite. Tutaj przy amortyzatorze też trzeba będzie zrobić. Majster tylko ledwo dotknął przewód hamulcowy. Przewody też do wymiany. No to wszystko jest już pokrachciałe. Zaklepał. Na razie tak będzie, właściciel sobie to wymieni. Tutaj rama jest wszędzie, powiedzmy, idealnie. No, może nie idealna, ale jest zdrowiutka. Tu tylko takie, o, gdzie niegdzie takie wychodzą jakieś, o, odchodzi ta konserwacja. No ale widać, o, przewody do wymiany. Tutaj ta rama jest zdrowa. Zdrowa, zdrowa. O, to mocowanie. To już widzę lata, trzeba tu będzie też coś pomyśleć. Lata albo jest luźne, ale nie, tu pewnie. Widzicie, też była jakaś akcja robiona, ktoś tu poheftował. Pyk, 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 tu jest dziura. Tu też coś było robione, trzeba to będzie zrobić. I ta strona jest trochę lepsza, ale też już widzę, że na pewno trzeba będzie tutaj to wyciąć i nowe zrobić, wiecie. Jak nowe to nowe. Także robimy to. I to. Tu nic nie robię. Te doły to zostaje, to będzie robione, wiecie, kiedy indziej.
No a teraz został mi do robienia taki Iveco. Będziemy robić kabinę. Tutaj też widzicie, jest zgnity. Tu progi. Tu jest pognite, tutaj w środku te wszystkie wzmocnienia. To samo co robiłem w tym czerwonym. O. To wszystko gnój. Tutaj trzeba będzie powywalać też wszystkie te podłogi. No wszystko trzeba będzie tutaj robić tą kabinę. Tak mówię, majster ostatnio ma taki, <laughs> nie wiem, jakiś ma kryzys, kurde, ma wieku jakiegoś egzystencjonalnego, już nie wiem jak to nazwać. Albo się majster wypala zawodowo, bo nie chce mu się tak... To już nie jest to kiedyś, wiecie, nie ma takiej werwy do roboty. Nie wiem, muszę chyba sobie odpocząć od tej blacharki trochę. Aż mi się nie chce za to brać wszystko na razie. Nie wiem. No nie wiem, no tak to jakoś jest. A może czas odpocząć chwilkę jeszcze dłużej jakoś. Człowiek robi te busy. No ale nic. Musimy się za to wziąć i zrobić piękny Iveco. Także tak to wygląda. Moi mili, wy się trzymajcie. Dobrych urlopów wam życzę i w ogóle. No, trzymajcie się.